Ile razy zdarzało się, że trzymałaś się kurczowo czegoś, co już dawno przestało ci służyć? Na przykład relacji, które ciebie raniły, czy pracy, w której się wypalałaś, albo przekonań, które ciebie ograniczały. Odpuszczenie wcale nie oznacza przegranej. Odpuszczenie oznacza wolność. Wyobraź sobie, co by się stało, gdybyś już teraz dzisiaj odpuściła wszystko to, co ciebie obciąża. Co byś zyskała, gdybyś mogła ruszyć dalej, bez tych wszystkich obciążeń? I odpowiedz sobie na jeszcze jedno pytanie. Czy tak naprawdę boisz się straty, czy zmiany? Nie musisz trzymać wszystkiego na siłę. Może to właśnie w odpuszczeniu kryje się Twoja największa siła. Jaką jedną rzecz możesz odpuścić już dzisiaj? Napisz w komentarzu. Może to właśnie dzisiaj jest czas na zrobienie miejsca na coś nowego. Pozdrawiam, Marlena Konarska, life coach.